Witajcie, drodzy maturzyści. Dzisiaj spotykamy się w kolejnym odcinku naszej serii maturalnego kalendarza adwentowego, w którym omawiamy wybrane pytanie na maturę ustną. Dzisiejsze pytanie to pytanie 25 dotyczące trzeciej części Dziadów Adama Mickiewicza. A brzmi ono tak. Jakie prawdy o człowieku ujawniają jego sny albo widzenia? Omów zagadnienie na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Tutaj od razu możemy przypomnieć, że warto <laughs> dbać oczywiście o taką klasyczną budowę wypowiedzi, mianowicie podział na wstęp, rozwinięcie, zakończenie i zwykle kontekst dajemy pod koniec rozwinięcia, a tezę raczej zawsze, a nawet powiem zawsze, dajemy na końcu naszego wstępu. I tutaj klasycznie zawsze we wstępie możemy odnieść się do genezy danego utworu. Jeśli chodzi o trzecią część Dziadów Adama Mickiewicza, jest to bardzo ważny dramat narodowy, który został opublikowany w 1832 roku i tutaj ta data jest bardzo ważna. Ona ma takie znaczenie, ponieważ są to już czasy po upadku powstania listopadowego, kiedy Polacy zmagają się z trudną rzeczywistością. Jedna część Polaków zmaga się z życiem emigranta, druga część Polaków cierpi, żyjąc w zaborze, w zaborach różnych oczywiście, bo były trzy zabory, a jeszcze inna część niestety zmaga się z realiami życia na Syberii, na zesłaniu. Więc tak jak widzimy, są to bardzo trudne okoliczności, w których znajduje się naród polski i dramat jest tutaj wypowiedzią o przyszłych losach narodu polskiego, bo nie zapominajmy o tym, jak wielką rolę romantycy, właściwie tutaj ludzie w epoce romantyzmu, przypisywali poecie. Przecież nie bez znaczenia jest fakt, że wówczas nazywano poetów wieszczami, czyli osobami, które potrafią przepowiadać przyszłość. I tak samo od Adama Mickiewicza, który już wtedy cieszył się wielkim uznaniem i wielką popularnością w narodzie polskim, oczekiwano, że taka wypowiedź o dalszych losach narodu się pojawi. I faktycznie, Mickiewicz w trzeciej części Dziadów wykłada nam koncepcję narodu, koncepcję historii narodu i koncepcję dalszych losów właśnie tutaj Polaków. I wszystko zamyka się w jednym prostym słowie, mianowicie mesjanizm. Co prawda to dzisiejsze pytanie nie dotyczy bezpośrednio mesjanizmu, ale możemy sobie dla przypomnienia tutaj utrwalić, że mesjanizm była to taka koncepcja historiozoficzna, zgodnie z którą Ludzkość potrzebowała odrodzenia i to odrodzenie miało nastąpić wraz z momentem nadejścia Mesjasza, czyli pośrednika między ludzkością a Bogiem. No i w Dziadach jest akurat koncepcja mesjanizmu narodowego, w którym właśnie to Polacy, naród polski jest takim Mesjaszem na tle innych państw w Europie i przez niezawinione cierpienie Polaków ma przyjść zbawienie dla całej Europy, ma przyjść wolność. No ale nasze dzisiejsze pytanie traktuje właśnie o snach i widzeniach. I faktycznie jest to bardzo istotna kwestia w tym utworze, ale znowu możemy zrobić kontekst po raz kolejny do romantyzmu, bo przypomnijmy sobie, że charakter tej epoki opiera się tak naprawdę na tym, co na uczuciu, na tym, co jest niepoznawalne za pomocą rozumu, na tym, co intuicyjne, na tym, co jest gdzieś ukryte w świadomości. I sny, albo tak jak tutaj mamy w pytaniu widzenia, czyli pewne sny prorocze, one były bardzo częstym motywem wykorzystywanym w romantyzmie, który niezwykle cenił to wszystko, co było poza rozumem, to wszystko, do czego można było dotrzeć za pomocą zmysłów. I tutaj tezę, którą możemy założyć w tym pytaniu, może ona brzmieć tak. Sny i widzenia pozwalają spojrzeć w głąb podświadomości danego człowieka. I tutaj możemy powiedzieć od razu, oczywiście ten kontekst mógłby się znaleźć na samym tutaj końcu naszego rozwinięcia, mianowicie kontekst z psychoanalizy Zygmunta Freuda, który przecież był tutaj myślicielem pochodzącym z dwudziestolecia międzywojennego, tak naprawdę z początków tutaj XX wieku, ale to, co jest istotne, to właśnie Freud powiedział, zauważył, sformułował to w teorii psychoanalizy, że sny bardzo dużo mówią o tym, co w nas jest, a co jest nieuświadomione. To jest to, z czym człowiek żyje, a jednak nie myśli o tym na co dzień, a jednak to ma wpływ na jego zachowanie. I tutaj, jeśli chodzi o Dziady, możemy wziąć za przykład dwie sceny, mianowicie scenę piątą, scenę szóstą, dwie bardzo ważne sceny, właściwie piąta stanowi serce tego utworu, bo jest to widzenie księdza Piotra, a scena szósta jest to sen senatora. I mamy tutaj zestawienie dwóch bardzo ważnych postaci. I mamy pierwszą scenę, czyli scenę piątą, widzenie księdza Piotra, w którym to właśnie zostaje wyłożona koncepcja mesjanistyczna. I ta scena niewątpliwie pokazuje nam wielkie nadzieje księdza Piotra związane z Polską, ale też widzimy, że skoro W jego widzeniu Polska zostaje porównana do Chrystusa. Widzimy też, że jest to człowiek niezwykle wierzący, który pokłada swoją nadzieję w Bogu i w przeciwieństwie do Konrada, który przecież występuje w scenie wielkiej improwizacji, scenie drugiej, on wykazuje się pokorą w stosunku do planu Bożego. Więc widzimy tutaj, że z tego snu, z tego widzenia wynikają takie cechy charakteru księdza Piotra i cechy jego postawy, jak wierność wobec planu Bożego, pokora, jak troska o losy narodu polskiego i wielka nadzieja, że całe cierpienie, które spotyka teraz naród polski, nie dzieje się bez przyczyny. Natomiast jeśli mówimy tu jeszcze o tej drugiej scenie, czyli scenie snu senatora, jest to też bardzo ciekawa scena, bo ona tym razem pokazuje nam lęki danego bohatera. Mamy senatora, który tutaj jest postacią historyczną, mianowicie senatora Mikołaja Nowosilcowa, który, tak jak wiemy z treści dramatu, był największym prześladowcą młodzieży polsko-litewskiej, który udawał, że rzekomo odkrył jakiś wielki spisek przeciwko władzy carskiej. Oczywiście tego spisku nigdy nie było, ale to też nam tutaj pokazuje, jakie najważniejsze były wartości dla tej postaci w życiu. A była to łaska cara. Była to łaska cara, jego uznanie, jego przychylność. I w tej scenie snu senatora, w scenie szóstej, mamy do czynienia z takim ciekawym obrazowaniem snu. Tak naprawdę jest to koszmar, bo diabły dręczą duszę senatora we śnie. I to też jest dla nas taki sygnał, że ta dusza senatora już jest w pełni oddana piekłu, że tutaj już nie ma ratunku dla tej duszy, dlatego diabły ją tak dręczą. I jak wygląda ten sen? Jest on bardzo przewrotny, bo z jednej strony na samym początku widzimy, że senator jest niezwykle doceniony przez cara, że cieszy się jego uznaniem, tylko po to, żeby za chwilę stracić wszelkie uznanie, stracić cały szacunek, żeby być w pogardzie cara. I to tak straszliwie dręczy senatora. I ten sen pokazuje nam, że dla niego najważniejszą wartością w życiu jest uznanie cara. Jest też bycie właśnie wysoko w tej hierarchii, cieszenie się łaską cara. I jest to wartość tak ważna dla tej postaci, że nie cofnie się ona przed niczym i aby osiągnąć właśnie swój cel, nawet będzie gotowa poświęcić życie wielu niewinnych ludzi, tutaj w postaci oczywiście młodzieży polsko-litewskiej. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj, a my słyszymy się już wkrótce.